Nie, nie. No i znowu będę musiała klikać. Dobra. Najgorszy challenge. Otwieranie skrzynki. Ten. Ogarnianie. O! Ej, nice. O, wow. O, wow. O, wow. Ja cię, ale fajne skiny. O, są skrzynki. <gasps> Dino Leon! Dinuś. Jak ja lubię Dinusie. Jest so beautiful. Dobra. Są dwie skrzynki. Ale to później. Dziewięć razy. Co za to dostanę? O, mecz ogrodowy. Spoko, włażę w to. Zabiją mnie za to, że nie powinnam, ale robię to. Stu leci. Zwiększenie dystansu? Biorę. Chłopaki mnie zabiją. Challenge od GreenBoya, od Kupsona. Wee, wee. Fast, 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 I got the time to fast tonight, da, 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 with her. A szkoda, że nie mogę puścić. Wypuszczaj! Nie będę używała. Dawaj, jaraj! Dawaj, dawaj mi. Dobra. Jacia! Co to było? Ej, co to było? Ej, what the fuck, co to było? Co to było? Ktoś mi wytłumaczy, co to było? Halo? Co to było? Nie, ja to nagrałam, o mój Boże. Dobra, spalony. O nie.
Dobra, już prawie. Ale ty do dupy. Jak ja nie lubię takich gier. W ogóle nie lubię. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie! Kurde. Zapomniałam. Oni nie mają tego muru rozwalonego. My też tak samo. O nie! Mamy, mamy mur. Dobra. Co? Nie, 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 nie. Strzelaj, pies. Zabijaj, zabijaj ich. Damn. Przegrana. Nie, jeszcze nic. Jeszcze gola nie strzelili. Ej, nice. Oh shit. Nie. No i w dupie mamy. Strzelaj. I love you, say hello. Yeah! Tak! Dobra. Dogrywa, dogrywa, dogrywa. Damn! No i dupa. Już! Lecę na pomoc. Ty chuju jeden pię. Nie! Mają przewagę, mają przewagę! Damn. Ile już? Cztery minuty. Dobra, porażka. Wiem. Dobra, lecimy na konto zielonego, bo muszę challenge zrobić. Nigdy nie zrobię tego. Oj, nie, nie, nie. Chyba mogą u siebie robić. dziewięćdziesiąt dziewięć kasy. Wow! Ma przecenę na Leona. Super. I ma to samo. Kurde. Dobra, jak mu przegram, zabije mnie. Gdzie ma Franki? Dobra, let's go. O shit! Nie! Jeszcze, że mam najgorszą postać. Jest powolny, po pierwsze.
Ha! Dobrze trafiłam! Ej, lol. Bomba! Teraz zależy co tak, taku. Jeśli nie wceluję według Warda, po nas. Nie wcelowałam! Damn. Strzał! Damn! Dobrze! Strzelaj! Tak! Pięknie. Pięknie, baby. <laughs> O mój Boże, to jest zbyt piękne. Nie, ale robię piękną gierkę. To jest taka piękna gierka. Zaraz się załamię. Wygrana, wygrana, wygrana. Dawaj wygraną. O mój Boże, oni tam kampią? Serio? Oni kampią? O nie, nie zdążę. Bibi? Teraz! Nie! Dawaj! Klep go! Klep go! Nie! Bibi, atak! Jej. No i problemy z netem, jak zawsze. Dobra, pierwsze ogarnięte. Teraz drugi.
Pokaż mi tam mięso.
Ćwierćfinał, półfinał, finał, a później mega skrzynka. Jeszcze nie przegrałam. Ale nie wiem, czemu ludzie dawają tą Piper. Znaczy tą. Dobra, bo mam tylko cztery minuty tam. Nie, nie mam czterech minut. Co ja pierdolę.
My mięso.
I go fuck you bitch, boo, but the boo. I like it fuck you bitch, oh yeah. Strzela, o. Nie! Smutek. O nie, zaraz umrę. Ho!
O nie, zaraz umrę. Ja jako... Ja jestem najsilniejsza. Ej, lol. Dobra, chodźcie. Musimy kampić, musimy kampić.
Bo tam ślimaki podobno nie jedzą, jak są skorupki.
Chodź. Aha. Ja mam atak specjalny. Pach! O ty! Pięknie. I siu! Na obie.
Nie grze... Dobrze, niech on sobie porozgniata się. Daj mu roznieść.
Dobra, mam najwięcej H P. Dobra, atak. Ja muszę z ulta. Tak! Dobrze, dobrze. Atak. I brama. Tak! Yeah! Dobrze, księżyczu. Współpraca najważniejsza. Juhu! Pff. Czemu na mnie poszedł atak? No i jeszcze jeden atak. Strzelaj! Nie! Ems była, Ems była. Wina Ems. Dobrze! Teraz! Strzelaj! Jej! Wygrana. To jest zbyt S. No i wygrałam. Dobra. Mam tyle kasy. Czekaj, mogę zupdate... Ile on ma do zupdate'owania? Prawie wszystkie postacie. Oh shit. Nie podoba mi się. Niedługo będzie mógł zupdate'ować Nitę na maksa. Ja mówiąc szczerze, mam Nitę na maksa. Tak. Mam tak. Jess, Jessie zaraz będzie na maksa. No, prawie wszyscy. Let's go, motherfucker. Let's go. Jeśli to wygram, będę w półfinale. To jest piękne. To jest zbyt piękne. Czekaj. A kiedy jest? Za dwa dni. A, tam jeszcze czas. Dobra, co my tu mamy? Nagrody. O. Serce. Łapa. A, dobra. Ten mi się nie podoba. Ej, a jak teraz wygląda dźwięk? Nie, tak jak kiedyś.
trzynaście przebrań. Każdy po czterdzieści dziewięć jeniu. Mogłam czy nie zaoszczędzić i nie wydawać. dwa tysiące sześć, perfekt. Let's go!
No zaraz będzie obiad, musi się
Chłopaki mnie zabiją. Nie! Nie! Tylko nie Bush. Bush! <laughs> Przyciągnęliśmy samych siebie. O nie, Master Power. O shit. To jest zły znak i to bardzo zły znak. Pięknie, pięknie, ja pierdolę. O nie! Słuchawki mogłam wziąć. Siak! Ej, ale to bez sensu. Czego, Malwina? Gram w najgorszą gierkę.
No.
W piłkę nożną. O shit.
No. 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 Kim grasz? No.
Chodź tu. Chodź tu. Nie! Bracie! Bracie, nie rób tego.
Zajebał cię.
Frank ma dziesięć tysięcy H P. Nie dziwię się. Jezu, zaraz się wścieknę. Chodź tu. Palancie! No! Zamroź go! Mm. Ja go zamroziłam. O mój Boże, przegrana.
Gdzie jest pilot?
Kurde! No i dead. D, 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 D.
Show me how.
O Boże. Asekurować!
Asekurować mnie, biegnę.
Asekurować mnie, ludzie!
Biegnę z piłką.
Asekuracja! Bardzo poważna. Mam piłkę.
Z kim gadasz?
Z nikim. Asekuracja, baby.
Nie bój się.
Dobra. Frank. Uciekać! Dwa metry odstępu, odstępu koronawirus.
Który przyjechał?
Dzięki! Teraz! <laughs> Wygrana na S.
Ja wygrana na S, wygrana na S, wygrana na S. Wygrana. Dzięki mnie.
Weźcie, bo ja Kraków zalało, ja chcę.
Ja. Zostało tak mało czasu.
Pilot!
Pilot!
Tu.
Daj szybko mi włącz. Co tu jest?
Za- Zalało Kraków, mój tablet.
Weź.
Zalało Kraków?
Zalało Kraków.
Zalało Kraków?
Zamknij się.
O nie.
Teraz siedzę na...
Teraz się tak na kanapie. Ja w półfinale jestem.
Twój chrzestny tam mieszka.
O nie!
Myśl.
Szybciej, y, T V N dwadzieścia cztery.
Gdzie? Na szóstym.
Nie wiem. Od jedynki.
Jest.
Mhm.
O. O mój Boże.
Nawałnica była krótkotrwała, ale dynamiczna. Nawałnice były też w Łódzkiem i Wielkopolskiem. W całej Polsce obowiązują ostrzeżenia I M G W przed burzami z gradem.
No, u nas dopiero przyjeżdża z Krakowa.
Od przedwczoraj synoptycy wydali alerty drugiego stopnia.
Bied...
Obowiązuje także alerty przed opadami.
Oj, oj, no to lipa.
Już się ciemno zaczyna robić.
Ruda Śląska i atak na ratowników pogotowia.
O mój Boże.
Zrobił to pijany, agresywny czterdziestotrzylatek. Najpierw zablokował drogę karetce z pacjentem w środku, wybił szybę karetki i zniszczył drzwi. Wkrótce na miejsce przyjechała policja. Mężczyzna został aresztowany. O jego przyszłości zdecyduje sąd. Zamach na prezydenta Haiti i zatrzymanie odpowiedzialnych za zabójstwo. Haitańskie służby mówią o nich zbrojne komando, bo to aż dwudziestu ośmiu napastników, w tym dwudziestu sześciu Kolumbijczyków, to byli żołnierze.
Oj, będzie dzisiaj się chyba działo w nocy.
Większość została zatrzymana.
Czemu?
Poszukiwani są zleceniodawcy.
Mortis Frank.
Tak czuję.
Jak lecę spać.
Może nas ominie.
Jest ważny amerykański głos w sprawie ustawy anty-T V N, którą chce przeforsować Prawo i Sprawiedliwość.
Błagam, już minęło.
Ten ważny głos pochodzi z amerykańskiego Departamentu Stanu.
Jutro padało w dzień.
Silne demokracje potrzebują wolnej i niezależnej prasy. Różnorodne głosy i niezależne punkty widzenia informują opinię publiczną, a rząd przed nimi odpowiada.
Jezu.
Są niezbędne dla demokracji, w tym Polski i Stanów Zjednoczonych.
Dobra. Edzio.
Jest zagrożenie dla koncesji T V N i T V N dwadzieścia cztery, a co za tym idzie dla demokracji i wolności słowa w Polsce. Są zatem i głosy wsparcia, które płyną do nas z zewnątrz. To głosy państwa, naszych widzów, kolegów z innych redakcji światowych mediów. Jest też głos Komisji Europejskiej, amerykańskiej ambasady i Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka.
Ty sama jesteś?
Wszystko po tym, jak grupa posłów PiS złożyła projekt zmiany prawa medialnego wymierzony w T V N.
Niech się kręci.
Jakie motywy stoją za tym projektem? O tym Katarzyna Kowalska.
Trzeba do góry podnieść ten dzyndzel.
No jest do góry.
Nie ma jeszcze decyzji, kiedy ma być procedowana.
Do dołu trzeba.
Na razie jest poselski projekt zmiany ustawy medialnej i dwadzieścia dwa podpisy posłów Klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Jest taka dyżurna grupa posłów, która podpisuje każdą bzdurę, każdą złą propozycję, która ma kneblować usta Polakom, ograniczać wolność
Się boję, że prądu nie będzie, więc muszę jak najszybciej usmażyć tę kotletę, bo trochę chciałam coś jeszcze zrobić.
Ale tak naprawdę istotny jest tam chyba Suski, dlatego że to jest prawa ręka Jarosława Kaczyńskiego.
Czyli poseł reprezentujący wnioskodawców, który cel złożonej niespodziewanie nowelizacji tłumaczy tak.
Obronie Polski przed agresywnymi działaniami państw, które są naszymi, no powiedzmy, niezbyt przyjacielsko nastawionymi sąsiadami.
Ja naprawdę zaczynam się bać.
Nie da się grać.
Zapisy sprowadzają się do tego, żeby uniemożliwić uzyskanie koncesji mediom, których większościowy właściciel jest spoza Unii Europejskiej lub Europejskiego Obszaru Gospodarczego, co mimo takich zapewnień.
Wyłącz. O Jezu, przegrana na sto procent.
Asiu, nie podjadaj, proszę cię.
Politycy opozycji i komentatorzy odczytują jednoznacznie.
Nie!
Ja zaraz naprawdę usmażę te kotlety.
O shit.
Żołądek mi się ściska.
Wiem, że... Wiem, już zobacz, wypalę.
Jeszcze raz i koniec. Nie zdobędę mu.
Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji od siedemnastu miesięcy bada sprawę wniosku o przedłużenie koncesji T V N dwadzieścia cztery.
Dobra.
Koncesja
El
Już
formalnie kończy się we
Primo.
idę robić obiad.
wrześniu.
Ja też się nie opowiadałem o toczącym się postępowaniu koncesyjnym, ponieważ ta sprawa, o której mówimy, jest znacznie szersza, nie dotyczy to jedynie czy to w ogóle sytuacji nadawcy, który miał kapitał pozaeuropejski.
Let's go. Jak przegram, to będzie wina. O.
PiS nie wygra już żadnych wyborów, jeśli nie zdławi mediów, które te władze nieustannie kontrolują i kontrują. To jest cel ataku na T V N. To część kampanii PiS przeciwko wolności i wolności słowa.
Co?
Ze stacją T V N solidaryzują się redaktorzy naczelni największych polskich dzienników.
Co się stało?
Obok zarzutów o atak na wolność słowa są też pytania o skutki dyplomatyczne.
Skutki uchwalenia antyamerykańskiego prawa z perspektywy polskich interesów strategicznych muszą być określone, a przez wolny świat zrozumiane jednoznacznie, polski dryf na wschód przyspiesza.
Teraz! Ja...
Swoje zaniepokojenie już wczoraj wyraziła ambasada Stanów Zjednoczonych, podkreślając wieloletni dorobek T V N-u i znaczenie wolnych mediów dla demokracji, co podkreślił dzisiaj również rzecznik amerykańskiego Departamentu Stanu.
Silne demokracje potrzebują wolnej i
Niestety, to łosek nie zebrała.
Nie no, jak to możliwe?
niezależnej prasy. Różnorodne głosy i niezależne punkty widzenia informują opinię publiczną, a rząd przed nimi odpowiada.
Jessie nie powinna, Jackie nie powinna tak atakować.
Są niezbędne dla demokracji, w tym Polski i Stanów Zjednoczonych.
Tak, wina Jackie.
Absolutnie to nie ma żadnego wpływu w sojusznika ani w inwestycje. To jest nadinterpretacja.
No i przegrałam.
Widać, ci, którzy czytają ustawę, czytają ją bez zrozumienia.
Ja chyba zaraz poddam się.
Amerykańska czyta bez zrozumienia tą ustawę? Ambasada amerykańska jest zaniepokojona. Nie mam pojęcia, co ambasada amerykańska.
<sighs> Dobra, zrobimy questy. Może to pomoże.
Wątpliwości raczej nie rozwiały. Zaskoczenie słychać nawet w klubie Prawa i Sprawiedliwości.
Jest to projekt niezwykle konfliktogenny.
Frank.
Próbuje się zmienić nagle reguły gry na rynku, a rynek medialny jest rynkiem bardzo wrażliwym, nie tylko ze względu biznesowego, ale przede wszystkim w zakresie wolności słowa.
Duo. Jak ja będę? Ile już? O Boże, dwadzieścia jeden.
Co to było, siku?
O mój Boże, dwa franki.
Czy kupa?
Krytycznie ocenia
Pierwsza runda i już dwa franki.
porozumienia. W Senacie większość ma sejmowa Stąd pytanie, po co rządzącym akurat w tym momencie tak kontrowersyjny projekt?
O mój Boże, to będzie mindfuck.
Może być tak, że jest to po to, aby pewne rzeczy przykryć. Może to być też tak, że robi się to po to, aby trochę się odgryźć na przykład na was, bo jesteście telewizją, która jednak pokazuje prawdę.
Stój, ja pomóc. Przyciągnę.
Ostatnie dni to z jednej strony powrót Donalda Tuska do polskiej polityki, z drugiej niewygodna dla Prawa i Sprawiedliwości dyskusja o nepotyzmie w partii.
Poczekaj. Stój. Jak on ucieka, to jest spoko.
Nawet jeżeli ona nie przejdzie, tak zwany smród pozostanie. To znaczy znowu pozostanie kolejny argument dla takich krajów jak Stany Zjednoczone, że Polska jest krajem, z którym ciężko e, współpracować.
No Franki, nie.
Rada Przedsiębiorczości w oświadczeniu pisze o próbie wyeliminowania największego niezależnego od władzy medium i domaga się przerwania prac nad ustawą.
Oh shit. Niegrzeczne. Niegrzeczna Jackie.
Helsińska Fundacja Praw Człowieka pisze o instrumentalnej próbie wywarcia wpływu na prywatnego nadawcę, o ograniczeniu prawa obywateli do informacji.
No dobra, typu Franki wygrały. W głowie, jak kampanię.
My w mediów nie mamy demokracji, bo nie możemy świadomie podejmować decyzji wyborczych.
Nie, to jest najlepsza runda. Jeszcze raz chcę.
Jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę tych, którzy nami rządzą i nie bez przyczyny we wszystkich reżimach autorytarnych rozmontowywanie demokracji zaczyna się od ataku na wolne media oraz na sądy.
Ale szkoda, że nie można powtórzyć. Jessie. No i co?
Zarząd stacji T V N wydał oświadczenie.
No i wszyscy jak zawsze, kurde, na środek nawalają.
Dla T V N najważniejsi są widzowie i ich prawo do rzetelnej, sprawdzonej informacji.
To nie jest fajne.
To w ich imieniu nasi dziennikarze zadają pytania i od ponad dwudziestu lat patrzą na ręce każdej władzy.
A, teleportnął się.
W nocy przedstawiono projekt ustawy, którym usiłuje nam się zamknąć usta, a widzów pozbawić prawa do wyboru. Pod pozorem walki z obcą propagandą próbuje się ograniczyć wolność mediów.
To już jest zamach naprawdę na jeden z filarów systemu medialnego w Polsce.
O Jezu, zaraz umrę.
Nie jakąś zatoczkę, nie jakiś boczny element, tylko jeden z filarów, no jeden z trzech stacji.
dziesięć tysięcy.
Jedna już jest całkowicie opanowana, czyli publiczna stacja.
Tak.
Polsat jest zneutralizowany, ponieważ jest grzeczny i ze względu na różne interesy właścicielskie nie będzie z władzą wchodził, bo polityka ma inna, przede wszystkim biznesowa.
dwadzieścia siedem tysięcy. Frank bije moje serce. A ta na to.
Tak daleko idące zmiany rządzący chcą wprowadzić poprzez projekt poselski, czyli skróconą ścieżką legislacyjną, bez obowiązkowych konsultacji.
Dobra. On mnie nie zabije.
Katarzyna Kowalska, T V N dwadzieścia cztery.
On mnie nie zabije.
A skoro jest relacja amerykańskiego Departamentu Stanu, to przeniesiemy się teraz na żywo do Waszyngtonu.
Jestem nieśmiertelna.
Jest tam nasz specjalny wysłannik Michał Schneider.
Oh shit.
Dzień dobry. Przypomnijmy, rzecznik mówi, silne demokracje cieszą się wolną i niezależną prasą.
Dobra.
Przypomina też, że kluczowe jest informowanie społeczeństwa i rozliczanie władzy.
Cześć. Nie bądź taki zły.
Ile waży głos rzecznika Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych?
Wygrana.
Dzień dobry. Zacznijmy może od przytoczenia, co dokładnie napisał rzecznik amerykańskiej dyplomacji Ned Price.
Dobra, to jeszcze raz.
On napisał tak. Silne demokracje są wolną i niezależną prasę.
mister mister Karabas.
Zróżnicowane głosy i niezależne punkty widzenia pozwalają na to, by opinia publiczna była poinformowana oraz
O Jezu, ale gorąco mi.
to jest kluczowe dla demokracji, w tym dla Polski i Stanów Zjednoczonych.
Po tym graniu.
Te słowa Neda Price'a w, w tym internetowym wpisie są podane dalej wraz z wpisem pana Dixa Aliu, który Reprezentuje Stany Zjednoczone w Polsce do czasu nominacji i przyjazdu nowego ambasadora.
O, Nani się odezwał. Poczekaj. Posiedźmy sobie.
W tym oryginalnym wpisie, który podano dalej przez amerykańską dyplomację, czyli w taki sposób, że widzą to w Stanach Zjednoczonych, widzą to obserwujący z całego świata.
Ne, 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 ne. So, shut the fuck up. Ne, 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 ne. Dziesięć tysięcy. Lecimy, baby.
Tam z kolei napisano tak. Stany Zjednoczone z rosnącym niepokojem obserwują procedurę związaną z koncesją T V N oraz nowy projekt zmian ustawy medialnej.
Cześć. Dobra.
T V N od ponad dwudziestu lat jest istotną częścią polskiego krajobrazu medialnego. Wolna prasa ma kluczowe znaczenie dla demokracji.
Oh, shit. O, a proszę.
Wpisy dyplomatów i reprezentantów amerykańskiego rządu nie są jedynymi, jedyny, jedynymi okazjami dla amerykańskiej opinii publicznej, by zapoznała się z tym, co dzieje się w Polsce w kontekście mediów.
Cześć. Ale mi kiwałeś się. Żyjesz? Wsparcie.
Przeglądałem bardzo uważnie dla Państwa media amerykańskie, jeżeli chodzi właśnie o te doniesienia. I całkiem sporo z nich podchwyciło temat, przede wszystkim podając dalej depesze światowych agencji prasowych, agencji Associated Press czy Reutera, na przykład w amerykańskim Washington Post czy też w Newsweeku.
Nie! Pierwszy raz umarłam Frankiem. Lol. O nie.
Jest taki fragment, że proponowane przez rządzącą o, od dwa tysiące piętnastego roku partię i pra-, Prawo i Sprawiedliwość zmiany, że te zmiany zostały opublikowane w środę na stronie parlamentu. Krytycy mówią, że ta proponowana legislacja jest próbą ograniczenia, nałożenia ograniczeń na takie media jak T V N dwadzieścia cztery, który informuje o sytuacjach podejrzeń, skandali lub kontrowersji e, władzy polskiej, tak napisano.
E tam na S. Dobra, co my tu mamy? Skrzynka.
Napisano również, że nastąpiłaby no, właściwie niemożliwe e,
Nic. Mogę